Na prawo. Kurde, na lewo.
Jest tu jakieś ele?
Jest. Monster.
Coś tego?
Tak, tak.
Dobra, Faryje, pójdziesz na lewo, dobrze? Na flagę.
Sobie kurwa do Bladestorma sobie weź ten cooldown, co odpala co minutę.
No będzie ciężko z jednym trinketem tylko.
Nie, nie chcę, nie chcę.
Lot
Chociaż nie, dobra, może wezmę. Stormbolt mi się przydaje, ale dobra. Dobra, idziesz na lewo, Adaś na prawo.
Dobra.
I
Tutaj full odpałka.
I weź sobie Sebi jeszcze na Spell Reflect może.
Nie, tam umala czasami ratuje czy coś.
To jest Mac Lock.
Safeguardem.
Od razu odpałka i Bladestorm. To wszystkich będziecie bili jak złoto.
Tak, no tak bijemy. Norek, daj znać.
Tylko ich trzeba... Dam znać, ale to niech Clifton ich zamrozi, kurwa, żebyśmy ich pojechali po nich.
Jak będziesz bijał od razu.
Jedziemy za flagę, jak się uda.
Na lewo idzie druid.
Tak, druid idzie, a na prawo? Na prawo nikt nie pojechał.
Na prawo idzie Rogal. Pojechał.
Nie, pojechał tam.
Jedzie. Rogal.
Rog.
Na prawo roga.
Dobra, jedziemy po dykaczu. I teraz przesiadka na szamana. 3, 2, 1, szaman.
Nie ma szamana.
Znaczy, dobra, nie ma magów, przepraszam.
Kręcę się.
Poli.
Phil.
Berserker Rage.
Phil.
Szykuję druida.
I przesiadka na Warriora 3, 2, 1, Warrior teraz.
Poleciało tam coś? Rotuję, stunuję.
A, poleciało, poleciało.
Nie wiem.
Druid poleciał.
Uwaga na flagę.
Rogal z niewidzialności, druid też.
Mąka się była.
Warriora, Warriora, Warriora.
A u ciebie?
Dobra, przesiadka będzie teraz na Priesta. Priest, Priest, Priest. Musimy coś poradzić, bo jest straszne zamieszanie tutaj.
Priesta, Priest ginie, Priest ginie.
Szorstki, chodź stamtąd do tyłu.
Zginął Priest! Nie, jeszcze nie, kurwa.
Sebi, zamknij kurwa gerbę, bo teraz już mnie zdenerwowałeś z tym zginął Priest, kurwa, nie zginął.
Gdzie wy tam?
Po raz
Ksuję maga.
Dobijcie tego Priesta!
któryś z rzędu.
Warriora szykuję.
Bijemy Monka.
Panowie, bić nie gadać.
Warlock jest bardzo mocno z tyłu i nas cecuje bardzo.
Bijcie Warlocka. Tak. Tak, Warlocka macie zabić.
Ale... Na Warlocka 3, 2, 1, teraz, mocno.
Tego dispeluję jeszcze.
Kurwa, nie mam many.
O, mnie zabiją.
Mam owce.
Dobra, steleportował się. Przesiadka na Monka.
Priesta szykuję.
I maga za 3, 2, 1, teraz, mag.
Silence.
Oh, fear.
Fearful.
Ja mam to samo.
Firuję, firuję.
I wpadłem w deepa.
Czemu tylko trzy osoby maga?
Ja tak samo.
Priesta.
W ringa.
Przesiadka na Priesta.
Ja do mnie.
Druida się
Mocno.
Mocno.
Mocno Prista, mocno Prista.
Masz, dostałeś Guardian Spirit.
Ej, cztery tylko, czterech tylko Priesta atakuje.
Zabieram dekaczowi broń.
O co wam chodzi? Dawać.
Znowu Fira mam.
Prista, Prista. I za chwilę przesiadamy się na maga.
Tremory.
3, 2, 1, mag.
Heksuję loka.
Ja mam cyklon, jestem full CC.
Prista się
Cały czas mam CC.
No oni wszystkim healerom tak robią.
Maga, maga, maga. Biorą nam flagę. Nie przerwę.
Zamienił życie!
Teraz. Prista bijemy.
Araż tam
Tyłu jest Monk, CC
przerywaj tam.
Przerwałem Pristowi leczenie.
Nie dać
Druida się.
Dobra,
Rotuję ci go i stunuję.
Tapa mam.
Powrót na dekacza.
Nic nie zrobię teraz.
Dekacz, dekacz, dekacz. Ja też nic nie mogę zrobić.
Fir.
Nadupcać.
Dekacz, dekacz, dekacz.
Kurwa, bym spadł.
Rotuję i stunuję.
Prista się.
Dekacza, dekacza, dekacza.
Kiepsko z maną jest.
No, on ma.
Wiem, ale nic nie ginie, no.
Zatrzymuję wam Priesta cały czas.
Po healerach, panowie, po healerach.
Po healerach więcej, no.
I za chwileczkę przechodzimy na Prista. 3, 2, 1, teraz na Prista, mocno.
Monka
Za wcześnie Monka
Mam w kasta.
Odpaliłem się na nim. Odpaliłem się na
Priest nie ma many.
Jestem cały czas CC.
Priście.
Counterspella na Monkę jakiegoś.
I poleciałeś po Monku, który był szybnięty.
Priesta!
Ja cykloną.
C mam.
O kurwa. Dobra. Przesiadka będzie na druida. 3, 2, 1, druid heal.
Nie mamy czasu, zabijcie coś.
Dobra, nic nie zabijemy.
I prawie many nie mają.
Lok.
Druid tylko ma.
Loka.
Ale my tak samo mamy.
Jestem cały czas CC.
Druid.
Cyclone.
Stop, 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 loka, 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 panowie, loka. Przerywam mu.
Szorstki ma full.
Ja jestem bez many. Dobra, Hymn of Hope robię, lecz
Loka, loka.
Rotuję i stunuję ich.
Daję manę.
Lok. Jedźcie po tym loku, bo zabiorą nam flagę, bo tak firuje, że po prostu masakra.
Druida przytrzymuje cały czas.
Monka się.
Dobra, lok spierdala. Powrót pod flagę na dekacza.
Chwilę mam.
3, 2,
Kurwa.
Priesta
1, dekacz.
Trinketuję.
heksuje.
I teraz wszyscy na Prista. Za moment. 3, 2, 1, Priest. Już, odpalić się.
No nie mam many w ogóle
A ja
Mocno.
nic.
zginę.
Musi zginąć Priest. Kurwa. Nie zginął, dobra. Jeszcze chwilę. Dobra, powrót na maga.
Druida się.
3, 2, 1, mag teraz.
U nich dekiel straszny damage robi. I potem jest mak.
No kto A.
A kurwa,
Ja piję.
Ej, miałem dekacz se flagę brał.
zostałem.
No kurwa, no.
Przesiadka na dekacza.
Patrzeć pod flagę.
Musicie patrzeć.
Ja nie mam many zupełnie.
Nie mogę, bo Fira mam bez przerwy.
Na oparach jadę.
No my nie mamy many healerzy, no.
Firuję wszystkich.
To co wam zrobimy, no?
Berserker Range.
Dekacz.
Nie
Za 5 sekund
Dekacz, dekacz,
zabijacie ich.
jest res.
dekacz.
Sweeping Strike.
Polujcie Norek.
No na mnie jest smąk, robi mi karate, kurwa. Nie stunuje.
Ja tak samo, teraz sapa mam smonka.
CQ Brew. Prista szybko.
Zabieram dekaczowi broń. Przesiadka na Warriora.
Fir.
Jak to utrzymamy, to wygramy.
Warrior się odpalił. Wracamy na maga. 3, 2, 1 maga teraz.
Kurwa, no i Fira dostałem tylko.
Cyklon.
Ja mam Fira znowu i znowu mi sfirował w Ring of Frost.
Ja cię zdispeluję.
I uwaga, przesiadka na Monka będzie.
Teleport.
3, 2, 1, teraz Monka.
Odgoniłem
Rotuję i
Wszyscy, mocno.
tego loka.
stunuję ich tu.
Monka, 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 Monka.
Drink.
Widzę, dobra, powrót na maga.
Już mam tą, kurwa, żółwia.
Znów nie zabiję.
Outer Coil.
Mam silence.
Dispel, dispel, dispel.
Nie mam czym się leczyć,
Magii nie widzę.
Ice Block.
no.
Nie mam, dobra, wiem, ja wiem, Umal, wiem.
Ściągam, ściągam. Ściągam magowi.
Ice Lockdown.
Ściągnąłem.
Arasz nie może zginąć.
Prista szybko.
Przerywaj pod flagą, Arasz.
Arasz Sebi odpowiadasz za flagę.
Przerywaj pod flagą.
Zabiję.
Ale bierze kilku tu za flagę, ej, ja nie mogę nic zrobić.
Fira mam.
Nie ma za... Thunderclap.
Biorą flagę, halo.
Thunderclapa.
Nie, ale ja mam wicher.
Jak wyjdziesz, Thunderclapa wal.
Prista szybko.
Już walnąłem.
I co cooldown Thunderclapa?
Dekacza zabiją.
Ja się kręcę,
Kręcę
Bijcie dekacza,
przerywam to.
się na środku.
a potem przejdźcie na Priesta.
Dobra.
Mnie tam nie ma, także ja tak z głowy.
Nie biję.
Monka szybko.
Ja podpiłem trochę.
Dobra, ja firuję to całe dziadostwo.
Ale mało.
Umal, pomóż.
Ja zginę. Mam silence.
Pomóż tam z targetem. To zgiń teraz, 3 sekundy do wskrzeszenia.
Mam stona.
Ja mam CC.
Za późno.
No i chuj, nie złapałem się. Biegnę do ciała.
Jadę tam już. Jadę tam już.
Koleś.
Skoczcie na...
Oni
Flagę, flagę, pomóżcie
Skoczcie na...
healerów biją. Ej, ginę.
flagę, flagę.
Ginę.
Umala zabili.
Dobra, w Guardian Spiricie lecz.
Dark Soul.
Jestem. Przerwałem flagę. Bijemy Priesta.
Druida szybko.
Macie Divine Hymn.
Wyjebałem chłopów.
Wszystkich firuję.
Will of the
Firuję wszystkich pod flagą.
Rotuję i stunuję.
Monka szybko.
Priest, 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 priest.
Za 15 sekund jestem.
Priesta, priesta, priesta.
Dawać tego priesta.
Po healerach nam jadą.
Dwa słowa.
Przerywać pod flagą.
Kurwa. I wojownika pod flagą.
Nie macie dwóch healerów. Odpalajcie wszystkie cooldowny defensywne, my się wskrzeszamy.
Odpaliliśmy już. Warriora, warriora, warriora. Przerywam cały czas.
Żółw. No i wciągnięcie w Ring of Frost. Proszę bardzo. I stoję.
No wiem, ja też stoję.
Monka szybko.
A ja znowu zginąłem.
No, takie rzeczy trzeba
Priest nie ma...
I dekacza.
robić.
Target.
Nie ma many.
Jedziemy, ja muszę tylko peta zajebać, bo on mnie tak wkurwia.
Cyklon. Lecz szorstkiego.
Szorstki, ty za blisko stoisz.
Dobra.
Stoisz w samym środku bitwy.
I bijemy maga.
Counter sweeping strike.
Patrz, gdzie stoisz.
Filista się bije.
Maga, maga, maga.
Tutaj do ciebie nikt nie podejdzie.
6 sekund do reza.
Dajcie mu
Szorstki, nie słychać cię w
Maga, maga, maga.
buffy.
ogóle.
Co mam mówić?
Bijcie tego, co biją Szorskiego. Odwróćcie się i zabijcie ci, co są z tyłu.
No, że cię biją na przykład, no ja pierdolę.
Dobra, nie żyje.
No z tyłu orają nas, cycują nas, a wy nic.
Flagę, uważajcie na flagę.
Ta, na naszych plecach, no.
Już zabijam tego.
Shield wall. Spell reflection. Bloodbath. Sweeping strike.
30 sekund, nie gincie.
Arash, masz rozbrojenie tam na środku.
Berserker rage.
Arasza leczysz.
Druida się bije.
Znaczy, Arash lecz.
Ring of Frost.
Ja mam Fira znowu.
Ja mam silence.
Rotuję i stunuję ich tu wszystkich.
Wyciągam cię z lodu.
Tiger's Lust.
Zaczynam się zastanawiać, czy nie my wygrywamy, czy nie oni wygrywają.
Counter spell.
Tak, tak, my.
My wygrywamy, bo wcześniej
Cię mam tam.
No nie dać flagi teraz, bić tu wszystko, tak, bić tu wszystko.
Tylko żeby flagę.
Dobra, ja wsiadam na druida w takim razie.
Przepraszam się.
Już jest na mnie.
Rotuję tych melasów.
Cyclone.
Silence.
Cyclone.
Flagi pilnuję, a nie druida.
Dokładnie, kurwa, jak flagę zabiorą, to chuj ci z tego druida będzie.
No ale zabiją nas, jak tu będziemy.
Arash, zaraz masz silence rozbroję.
Jak flagę zabiorą, to przegramy.
Podpijam.
Przerywam.
Szybuję druida.
Przerywam flagę. Na Priesta.
Druida heksuję.
Priesta bijamy.
Czy mogę się napić?
Tak.
Tak.
Ja się odpalam na środku.
Dwóch przykontrolowałem.
Odpaliłem się na środku.
Hatchet Karma.
I bijemy dykacza. Mocno.
Keep you.
Firuję wszystkich.
Nie dajcie Araszowi zginąć.
Fir, poszedł, poszedł Fir.
Fir,
Berserker Rage.
Dekacza dobić.
mam dispel.
Asphyxiate.
No nie.
No,
Zabili Arasza.
I counter spell.
broń flagi.
Nieważne.
Szorstki do tyłu.
Dekacza.
Szorstki, wracaj stamtąd.
Ni chuja. Przesiadka na maga.
Cyclone.
No mam Fira.
Cyklon.
Wy w ogóle coś tam cycujecie, kurwa, bo nic nie słyszę.
No weźcie tych typów z tyłu naszych.
Nic.
Oni nas tak cecują, że to jest masakra.
No to niech ktoś weźmie, bo ja muszę być pod flagą.
Takie stawia ringa i od razu dekarz wciąga.
Slicer Beast. Life Cocoon.
No jest problem.
Blade Storm.
Counter spell mam.
Odpalam się. Ja też jestem uziemiony.
Berserker Rage.
Warrior, Warrior ginie.
Mąka się bije.
Biorą flagę.
Poli mam.
Nie biorę.
Przerywam.
Ja też thunderclapowałem.
Monka bijemy. Monka, aha, dobra. I powrót pod flagę. I teraz Warriora.
Patrzcie, macie tutaj.
Mocno Warriora.
Bar. Counter.
Monka heksuje.
Spell Reflection.
Druida się.
Monk
Warriora, Warriora, Warriora.
Fearujecie tego Monka.
bije na naszym respie.
Fear. Wydupcyło mnie z Fearem. Odpalcie coś defensywnego, jak coś.
Czy jest w stanie wywrzucić kogoś stąd? Tam z tyłu?
No próbuję cały czas, w ringu stoję.
Ale to nie cały czas, tylko wtedy na przykład jak siądziemy na priście i będzie uciekał do tyłu.
To tak, dwa razy zrobiłem, że
Co?
O, wyrzucił, dobra, wyrzucił Monka, dawać, zabijać teraz.
wyjebałem Monka.
Monka wyrzucił.
Zabijcie drugiego healera.
Gdzie go wyrzucił? Ale gdzie wyrzucił, jak jest pod flagą Monk?
Ale nie healera, liczącego.
Dwóch jest.
Norek.
Zabijcie drugiego healera teraz.
Dobra, bijemy.
Dawać, zabijać drugiego.
Zabić Prista.
Ładnie.
Prista, Prista. Firuję wszystkich pod flagą.
Forsaken.
Ja też go sfirowałem.
Trzymać tego Prista, tylko go zdispelować i trzymać i zabijać go.
Następny poleciał.
Zabijać tego Priesta!
Bić Prista na pełnej kurwie.
Spectral.
Mam silence, mam Fira.
Naszych healerów mocno tłuką.
Uciekł.
Dobra jest, ja trinketuję.
Cyclone.
I zginie.
Ginie, zginął.
Prista, Prista, Prista. I teraz dekacza, dekacza,
Potrzebujemy bardzo pomocy.
Ja mam znowu Hifira.
dekacza, dekacza. Dekacza zabić.
Dwóch kolesi, idź lecz. Masz bańkę, idź lecz tam.
Dekacza, dekacza, dekacza.
Ale oni na mnie stoją.
Szybciutko.
Gargoyle.
Biorę tego Loka z was.
Rogal u mnie, rogal u mnie, pomocy, rogal.
Monka heksuje.
Idę,
U Adasia Rogal.
Rogal,
urywam się,
Adaś, mówisz?
kurwa.
już urywam się, już się urywam. Jestem już, idę. Idę, Adaś, idę, idę.
Przesiadka na... Dobra, Monka, Monka healera.
Enemy resolve.
Monka healera. Wowal, przygotuj się, jak coś to wyrzucisz go.
Jestem w stanie, także nie mogę leczyć, a aż teraz dopiero wyszedłem.
Cloak of Shadows.
Rotuję ich wszystkich i stunuję.
Strasznie leczy tego Monka. Dobrze. Cały czas tego Monka na razie klepiemy. Ja przerywam cały czas pod flagą.
Kurwa, pół mapy dalej się pojawił człowieku.
I teraz dekacza. Będziemy przechodzić na dekacza. 3, 2, 1, deka już.
Counter.
Do ciebie idzie Fara, ja uważaj.
Mocno.
Nie śpi.
Monk jest zinterruptowany.
Nie. Ja mam tylko trinket, nie?
Jest Norek.
Ja już idę, ja w razie czego podjadę.
Dekacz, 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 dekacz.
Rotuję i stunuję.
Mam Fira.
Ja też. Nie zrobię.
Dobra, nie chuja, nie poszło.
A Tremor stoi.
Nie wiadomo, czy poszedł do niego, kurwa. Sebi stań na
Warlock, Warlock biegnie.
Prista,
środku,
Ja spróbuję maga.
Prista.
jadą do mnie.
Co?
Prista, Prista.
Warlock biegnie.
Lok leci do mnie.
Warlock się urwał.
O kurwa.
Uciekliście spod flagi, kurwa.
Rogal u mnie, Sebi wyrobili cię w chuja, chodź tu szybko.
Idę, idę, idę. Idę, idę, idę już. Ej, bo trzech jedzie do Adasia.
No,
W dwóch jeszcze się musi urwać, szybko.
Dobra, ja lecę, ja lecę, leczcie.
Wowal, szybko.
Gwałcą mnie.
Dobra.
Ja lecę, ja lecę.
Adaś, trzymaj, ja już jadę.
dobra, nie podaję już tu targetów, bo tu też nie ma sensu podawanie czegokolwiek. Musimy to utrzymać tylko.
Trzymaj tą flagę chwilę. A oni niech tam trzymają tego kurwa Bludelfa.
Jestem, Adaś, jestem, sfirowałem już.
Cyklon mam.
Trzymaj się, trzymaj się.
Dispele mi są potrzebne, bo nie mogę nic zrobić.
Shadow Dance.
Fira mamy on dispo.
Counter.
Dispel, dispel.
Dobra, przerwałem.
Jaka miazga, udało się tu.
Warriora bijemy.
Nie udało, no
Padł.
Od razu wracajcie jak coś.
zginie.
Dark Regeneration. Mortal Coil.
Loka dobić.
Tak, można wracać już, można wracać już.
Counter.
Nie jeszcze, kurwa.
Follow.
Szorstki, proszę cię, nie idź do przodu, bo zobacz, jak oni cię orają.
Mam shipa.
I Prista.
Deep Freeze.
A to ja mam cyklon.
Dobra, Dispel Norek.
Zginiesz, Szorstki, jak coś.
Dobra, obroniliśmy tu flagę.
I jedziemy po priście.
Obroniliśmy tu.
To jedna osoba wraca.
Nie wiem, gdzie jest Adaś.
Jestem już.
Jest, dobra.
I Monka.
Stań na środku, tam z tyłu, pomiędzy jednym a drugim.
I Priesta z powrotem.
Nie dostanę.
Dobrze.
Na tym rozdrożu.
Ja nie mam many na środku znowu.
Powrót na dekacza.
Lecz ktoś, ja robię Hand of Hope.
Ja leczę.
Dobra, ja też doleczam.
Przerywam. I siadamy na dekaczu.
Jadą do Fraja już widzę.
Zabieram dekaczowi
Rotuję ich i stunuję.
No nie!
Flagę wzięli! Zabijcie, nie może wziąć flagi!
I
Dobra, nie dobiegnie, nie zdąży, kurwa.
No dobra, nie dobiegnie.
Musiałby się kurwa zesrać.
Uff.
No i wygraliśmy.